Halo, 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 witam was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Jestem Mateusz, to jest Heroes 5, Ashan Arena. Moim przeciwnikiem jest Ledan. <clears throat> A my gramy Dungeona na Akademii. Tuto, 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 tam, Dulok. No dobra, weźmy sobie tak. Czy próbujemy zagrać granie Destra pod single spelle nie wchodzi w grę. Ale jakbyśmy zagrali Kombata, Kombat też fajny. Narkses, Agbet. Agbet fajny pod kombat, nie? <clears throat> Dobra, jaką mamy magiczkę? Aha, no i oczywiście buty pod grad, nie ma gradu. Prawa moc, boska siła, kula ognia. Dobra, co tu jest? Butki. Pierścień szybkości. Boost dla smoczka. I spoko. Co tu jest? No to fajne. I z tym pójść full w combat. <laughs> Czym my starting? O, ależ co to jest? Co bym chciał, to mogę iść. Dobra. Weź mi tu, panie, daj Warlocka. Właśnie zastanawiam się nad tym szturmem.
Taktyczka fajna. Ja chcę wziąć boskie. Nie wiem, szturm teleportu mi tutaj oddaje. Jak da defa, to fajnie. Nawet flat takie, nie? No to oświecenie też jest sympatyczne, nie? Światło. Boska prawka. Boska prawka i haste. Zamiast taktyki. Moc prędkości. I wtedy nie bierzemy szturmu teleportów. 23 punkty i lewa ścieżka, tak? Ewentualnie odpuścić pomysłowość. No dobra, spróbujmy coś takiego. Oświecenie <laughs> daje mi dalej. Lubię oświecenie. Nie powiem, że nie lubię, nie? Grzech nie lubić oświecenia. Dowodzenie. To już jest dobrze. To też jest chyba 2% moment, dokładnie. Daj najpierw werbunek. Daj aurę szybkości. No widzisz, to jest to szczęście. Jest loga. Dobra, tego nie chcemy. Mistrz gniewu. Dobra, daj lepszą magię. Lepszy atak. No i to się troszeczkę rozsypało. Bo teraz tak. To chcemy. To chcemy. Mhm. Teraz będzie mi cały czas dawać ulepszoną manę, co? Tak.
Tylko ja nic z tego nie mam dobrego, no już wolę to dowodzenie dobrać. Ja pierdzielę, no. O, właśnie. 9, 1, 6, 4. No nie. Chcemy tu coś cofnąć. Mamy tylko hejsta i prawkę. Nie mamy boskiej siły, a moje jednostki na boskiej dają dużo, dużo, dużo? Czy nie dają dużo? Ty masz tą samą rolkę. No tu wy macie różną rolkę, wy macie różną rolkę, wy macie różną rolkę i wy też macie różną rolkę. Ale tu akurat będzie czarny smok. Czyli na 3 jednostki, na 4 jednostki by mi to miało znaczenie. Tylko że szansa na to, że ja tu kurde zostanę, jest wiecie jaka. No nic. Idziemy dalej. Zastanówmy się. Tam mam zbroję. W zamku mam miecz. I tu mam jeszcze to. Dobra, no chodźmy. Chodźmy po to. Jeszcze dobierzemy sobie arty na lewej ścieżce. Atak i wiedza, ale ja mam tylko dwie grupówki do rzucenia. To mi to wystarczy. Na 3 też mi powinno wystarczyć, nie? Tak mi się wydaje. <clears throat> Ale będę popierdzielał na tym pasku. Przynajmniej taką mam nadzieję. O kurwa. Panie drogi.
Jakbym wziął pierścień i ten kij, to jest 20 tysięcy. Nie muszę tego miecza dobierać. Buty bym sobie tutaj dobrał, bo dają morala. A tutaj byśmy tak, to byśmy sprzedali zdecydowanie. To też mi nie jest potrzebne. Wait a second, to tak. To chcę. Tutaj mamy to. I tutaj szczęście. My nie mamy szczęścia, nie mamy szczęścia. Dobra, to zakładamy. Z tego mamy pół levela. Z tego mamy cały level. A jeszcze 100 fajne. No. Chyba worth it. No mamy teraz 21. I właśnie, jest to szczęście plus 1. To szczęście to wiecie, może się okazać mega sympatyczne, ale te buty by mi mogły mega oddać, nie? Ja pierdzielę, ten smok tutaj. Dobra, Glass Cannon to Glass Cannon. Dobra, bierzemy to, bierzemy te kapcie.
Dobra. Okej. Aha, dobra, to mamy. <clears throat> No stat jest potężny, inicjatywa jest potężna. Czy jest coś, co ja chcę z levela? Wow, aż sobie wyszedłem z herosów. No może by mi dało to, albo plus 1, 1 do stata, nie? Boskie. No, boskie tak. Boskie brzmi dobrze. No, ty, no nawet jestem zadowolony z tego, co tutaj wyczyniłem. Moi drodzy, omówienie bolidu. Igbet poziomu 17, 22 ataku, 6 obrony, 9 sił czarów, 5 wiedzy, 4 moralca, full atak z prędkością i prawką, aura szybkości, boskie, werbunek, ekspercka loga pod arty, miało być tutaj plus 1, 1 do stata, no ale nie ma. A staty mamy wykurwiste, plusy do inicjatywy, minus do inicjatywy, plusy do inicjatywy i atak. 4 moralca, więc prawie kara boska wymaksowana. Jest sympatycznie, jest sympatycznie. Już sobie wyciszę telefon. Dobra, we are have... Możemy grać dalej. Uuu, ulala! Kombatowa Akademia! Ulala! Nie mam defa, nie? Ajaj. Dobra, bo już myślałem, że tamtego drugiego wziąłem. Dobra, wy i tak w drugie tempo. Oj, tam jaka kara, jaka kara, panie! Ja nie wiedział. Ja nie wiedział, że nie można.
Ulala, ulala! A co on taki? 7 tylko. Ojojoj. Co tutaj jest? Chyba nie ma defa. No nie ma, jest światło. Jest szczęście. Mhm. No dobra. Ulala! Ulala! Ożeż, panie, w dupę. No większa szansa, że demona zabije. <laughs> Że demona, tytana zabije. Okej. Okay. Prawki nie ma co rzucać. Dezorientacja na 45%. Mhm. Ale moralują. Dobra. No to chyba nie ma znaczenia. Ale moral... No to bolało.
Ała! 39 ataku, córa. Ja PD. Dwóch. Dobra, smok mówimy papa. A jednak nie. Ty, no weź mu stuknij. Nie widziałem tego. A czekaj. Skoro możemy tak. O, why not? No ale... O ty kurwa! Dobra, rzuć haste'a.
Bo on mnie tym kurestwem może porobić. Ale czekaj. No raz oddaję. Ale żeby nie było. No dobra pan, no takie bitwy to ja lubię. Takie bitwy to ja lubię. A co tu... Znaczy no to czułem. Witalność, to tego nie czułem. <laughs> No ale nie miał defa, nie? Nie miał defa, skubany. Z defem? To była ciężka przypaść. Nara!